Cześć, witajcie. Jak widzicie, jestem u siebie w domu już. Słuchajcie, podróż minęła dobrze, chociaż była męcząca. Zajechałem do Białegostoku, słuchajcie, i było dosyć zimno, zachodziło w ręce. Poczekałem na autobus. Autobus przyjechał gdzieś tak piętnaście po czwartej. W pół do piątej żeśmy wyjechali. Długa podróż. Ponad trzy i pół godziny żeśmy jechali na, na Okęcie. Później, słuchajcie, na samolot trzeba było zaczekać, bo byłem po ósmej godzinie na Okęciu. Na samolot zaczekałem. Okęcie duże lotnisko, tam trzeba było daleko iść. No ale tylko co zaszliśmy, Marzena poszła zapalić, ja do niej piszę, słuchaj, wracaj, bo już wpuszczają, wypuszczają z bramki. Także z bramki wypuszczali, wsiadaliśmy w autobus i wiózł nas do samolotu. No i podróż samolotem, słuchajcie, no też kolejne dwie godziny pięćdziesiąt minut trzeba było wysiedzieć na tyłku. Yy, też można jajo było znieść. No ale jak już przyleciałem do Anglii, to już inna pogoda. osiem stopni ciepła. Yy, deszcz padał, deszczowo. No ale yy, nie było najgorzej. Zamówiliśmy Ubera. Uber nie jest taki tani, bo zapłaciłem czterdzieści pięć funtów dziewiętnaście pensów, jakoś tak, yy, za dowóz do domu. Także to jest sporo. No ale nie było wyjścia, nie było kogo szukać i zamawiać taksówek. Zresztą taksówki tyle samo by wzięły. Teraz, teraz po prostu yy, podrożały koszty transportu taksówkami, taksówki są droższe. Yy, przyjechałem, słuchajcie, do domu i, i od razu myślę sobie, tylko wszedłem, położyłem walizkę i myślę, od razu idę po leki. Poszedłem do apteki, ale leków nie dostałem. Dopiero na drugi dzień Kazali mi przyjść po leki. No i dzisiaj chodziłem, słuchajcie, te leki odebrałem. Już dostałem całe opakowanie. No i z tymi lekami to ratował mi Amisulpride, którego miałem tabletki. Wczoraj też wziąłem z rana. Na wieczór na szczęście miałem ten Clopixol, dwie tabletki, także wziąłem. Coś tam spałem. Ze snem też nie za ciekawie, bo za dużo stresu, nerwów i, i też tak dobrze nie spałem, ale zasnąłem, obudziłem się i później już miałem problem z zaśnięciem. Także pospałem kilka godzin i, i to wszystko. No i słuchajcie, ten lek mnie Amisulpride ratował mi dupę, bo tego Clopixolu by mi zabrakło. Teraz już mam Clopixol, także będę dawkował w normalnych dawkach. Bo dzisiaj też z rana wziąłem Amisulpride sto pięćdziesiąt miligramów. No a na wieczór już wezmę Clopixol i od jutra już normalnie dziesięć miligramów Clopixolu z rana. Także tak, tak to wygląda. Pogoda dzisiaj, słuchajcie, w miarę nie pada, jest zachmurzenie, ale bez opadów. Nie ma śniegu w Anglii. Rozmawiałem z babcią, mówiła, że śnieg był, padało, napadało śniegu, leżał jakiś czas, ale przyszły deszcze i to wszystko poszło, się rozmyło. I, i śniegu nie ma. Niedługo, słuchajcie, trzeba będzie wrócić na siłownię. Na razie to takie, takie dni, żeby się wtopić w mieszkanie, w życie. Trzeba będzie iść do Asdy, zrobić większe zakupy. Też namówię Marzenę. Jej w tej chwili w domu nie ma, jest u znajomego, ale dzisiaj przyjdzie. Także zrobi się zakupy większe, to na pewno. I najbliższa podróż, słuchajcie, teraz nie wiem, może latem polecę. Nie mam pojęcia, to wszystko wyjdzie na spontanie. Gdzieś tak dwa miesiące przed bilety będziemy zamawiać. A chciałbym tak polecieć w czerwcu do, do lipca, też na trzy tygodnie. Bo ten pobyt, słuchajcie, w Polsce był fajny, nie powiem. Święta z rodziną, Wigilia, pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt. Było bardzo fajnie, przyjemnie. Posiedziało się, porozmawiało. Bez alkoholu, bez żadnych używek. Po prostu przy jedzonku smacznym i przy kawce, przy herbatce się posiedziało, się porozmawiało. Naprawdę było bardzo przyjemnie. Ale ten pobyt zimą jest taki, słuchajcie, że człowiek siedzi więcej w domu. Nie wyjdzie na zewnątrz, bo zimno. Oczywiście ja wychodziłem do miasteczka, jeździłem po to, żeby spotkać się z kolegą, ale z kolegą się spotkałem i szliśmy do pizzerii. No jakieś zamknięte pomieszczenie, żeby było ciepło, ogrzać się. Tam kolega pił piwo bezalkoholowe, ja piłem alkoholowe piwo. Yy, zamawialiśmy pizzę, sobie zjedliśmy, porozmawialiśmy. No fajnie ten czas spędziłem, nie powiem. Chociaż latem jest znacznie lepiej, bo można wyjść na zewnątrz, jest ciepło, posiedzieć pod parasolem, na krzesełku, fajnie, elegancko. Także latem jest moim zdaniem o wiele lepiej. No i tak, no słuchajcie, i tak ten pobyt wyglądał, że, że jak byłem w domu, to przeważnie siedziałem w domu. Tam przyjeżdżał brat, brat jeden, brat drugi przychodził, siostra. Byłem u siostry, zajechałem do siostry. Także posiedziałem, obiad zjadłem, żeśmy porozmawialiśmy trochę. No też fajnie czas spędziłem. Ogólnie nie żałuję, tylko nie przypuszczałem, że w czasie, kiedy będę, tak mocno złapie zima, że będzie minus dziesięć, minus dwanaście, a nawet w nocy dochodziła wyczuwalna temperatura do minus dwudziestu stopni. Nie podejrzewałem, że tak będzie chłodno. A teraz słuchajcie, yy, w Anglii osiem stopni. Zaraz sprawdzę. Teraz jest sześć stopni chyba. Także nie jest zimno. Jest dosyć ciepło na plusie. I wilgotno, no bo duża wilgotność jak to w Anglii. No i słuchajcie, no tyle no. Pobyt był fajny, wszystko trzeba było wrócić na stare graty. Niestety. Mam badania niedługo. Będę musiał iść na E K G, zbadać serce. Będę miał wizytę w domu jeszcze. Przyjdą panowie od gazu sprawdzać. No i niedługo moje urodziny. Także Jeszcze trochę i będę obchodził urodziny, ale po urodzinach muszę iść na badanie E K G, także na pewno za dużo nie wypiję. Zresztą pić za bardzo nie będę chciał. Jakiegoś szampana może kupię, jakoś się to obejdzie. No fajnie, że człowiek już w średnim wieku, czyli zacznę drugą pięćdziesiątkę, bo już pięćdziesiąt lat mam i słuchajcie, zacznę drugą pięćdziesiątkę. Będzie pięćdziesiąt jeden. No tak to, tak to u mnie urodziny będą wyglądać. Tak to się szykuje. No słuchajcie, no tyle no. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się czołem.